What I am trying to do is say I love you. Ooh, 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 and all the things that you do. Ooh, ooh, sounds like a fool, 'cause when you touch my hand, the words goes away. What I am trying to do is say I love you.
Cześć kochani, witajcie w nowym odcinku mojej miłosnej serii Love Stories. Dzisiejszy odcinek będzie taki bardziej na luzie, opowiem Wam parę historii z mojego życia, tak jak w przypadku filmu o moim pierwszym pocałunku. E, raczej tutaj właśnie będę głównie opowiadać o sobie, ale też mam nadzieję, że coś z tego filmu wyciągniecie, jakoś nawiążecie to, co tutaj będę mówiła, do siebie. Także zapraszam Was do oglądania. Ale jak zwykle przed filmem zachęcam Was też do subskrypcji mojego kanału, żeby być na bieżąco ze wszystkimi filmami. Często do mnie piszecie w takiej sprawie, że podoba Wam się jakiś chłopak, macie crusha, ale jest to sławna osoba, znana, praktycznie nieosiągalna. I co macie zrobić, aby on Was zauważył, aby się z nim spotkać, aby być z nim? No cóż, muszę Was rozczarować, ale w większości przypadkach to się nigdy nie wydarzy. Natomiast istnieje właśnie takie zjawisko, że em, podobają nam się sławne osoby, celebryci, jacyś, jakieś zagraniczne gwiazdy. Jesteśmy tak jakby pod ich urokiem i to czasami trwa bardzo krótko, ale czasami naprawdę latami. I ja właśnie, słuchajcie, byłam taką nastolatką, później nawet nie nastolatką, która bez przerwy się w kimś kochała. No i oczywiście były to osoby realistyczne, to znaczy takie, z którymi miałam na co dzień kontakt, ale też często były to osoby, których tak osobiście nie znałam. Znałam ich muzykę, znałam ich z telewizji, spodobała mi się ich gra aktorska, ale tak naprawdę nie wiedziałam, jakimi są osobami. Ja się teraz tego w ogóle nie wstydzę, to jest część mojego życia. Zresztą wielu dziewczynom coś takiego się przytrafia i uważam, że to jest zupełnie normalne. Więc słuchajcie, u mnie wszystko zaczęło się od filmu Władca Pierścieni i ja, jak tylko zobaczyłam Froda, jedną z głównych postaci w tym filmie, to przepadłam. Przepadłam, słuchajcie, na trzy lata, jak nie więcej. I to naprawdę było intensywne. Naprawdę, bo wiecie, taka pierwsza miłość platoniczna yy, to jest coś niesamowitego. I ja do tej pory to yy, pamiętam i do tej pory mam sentyment do tego filmu. Oczywiście Harry Potter również był na tej liście moich yy, celebryckich yy, crushów. Był też Brad Pitt, Michael Jackson, yy, a ostatni taki sławny yy, Japończyk, to był wokalista, e, którego zresztą poznałam osobiście, to było niesamowite, ale o tym chyba opowiem Wam w innym filmie, który zobaczycie też na moim kanale niedługo. No i słuchajcie, to wszystko się tak działo między powiedzmy dwunastym rokiem życia, a ta końcowa miłość platoniczna była nawet jak miałam lat dwadzieścia, dwadzieścia, dwadzieścia jeden. Więc już całkiem, no nie, nie byłam już taka ym, młodziutka. Chociaż ja uważam, że będę do końca życia młoda, ale y, wiecie, o co chodzi. No i pamiętam, że w gronie moich znajomych były osoby, które mnie bardzo dobrze rozumiały i również miały takie swoje miłości, na których punkcie miały lekką obsesję. Natomiast były też osoby, które w ogóle tego nie rozumiały. W ogóle nie wiedziały, o co mi chodzi. No bo jak to może ci się podobać osoba, której nie znasz? I w sumie miały troszkę racji. I myślę, że tutaj nadal jest taki podział, że są dziewczyny, które właśnie wariują na punkcie jakichś znanych artystów, ale są też takie, którym nigdy się to nie przytrafiło. Ja pamiętam, że za każdym razem, jak mi się podobał właśnie jakiś taki celebryta, powiedzmy, to ja wszystkim wokoło mówiłam, że ja z nim będę, że ja go kiedyś spotkam, że to jest w ogóle miłość już na całe życie, po czym oczywiście po paru miesiącach to mijało. Ale jak już ktoś mi się taki zaczął podobać, to ja mówiłam tylko i wyłącznie o tej osobie. Cały czas mi się śnił, cały czas o nim myślałam. W ogóle pisałam w pamiętniku o tym książki o nas, wyobrażałam sobie jakieś scenariusze. No słuchajcie, kompletny odlot. Moja rodzina miała mnie tak dosyć, zresztą znajomi również. No ale skończyło się to, yy, kiedy poznałam yy, mojego obecnego narzeczonego i yy, no, mam nadzieję, że to już się nigdy nie przytrafi, bo jednak mam swoje lata. I <laughs> no i słuchajcie, dlaczego ja w ogóle o tym mówię? Dlaczego tak się dzieje, że podobają nam się znane osoby? Tak jak powiedziałam na początku, często do mnie piszecie z takimi problemami, więc widzę, że to jest powszechny problem. Może nie problem, bo to jest też coś jednak fajnego, ale z drugiej strony trochę męczącego, no bo chcesz tego, ale nie możesz mieć tego. I ja Was w pełni rozumiem. I po prostu trzeba to zaakceptować. To jest zjawisko normalne i dzieje się to dlatego, ponieważ od dziecka, przynajmniej tak w moim przypadku, były nam wmawiane jakieś takie totalne ideały. Czyli wiecie, książę przyjedzie do mnie na białym rumaku i wszystko zakończy się happy endem. Ale w życiu nie zawsze wszystko się kończy happy endem i później po prostu mamy kryzysy, Coś poszło w związku nie tak, jak myślałyśmy, że pójdzie, chłopak nas zranił i tak dalej, więc szukamy tych ideałów w osobach nieosiągalnych. Specjalnie, bo troszkę, troszkę może się boimy tego, co może się wydarzyć tutaj, a tam nic nam nie grozi. W dużej mierze też sobie idealizujemy te osoby, wyobrażamy, jakie są wspaniałe i widzimy tylko i wyłącznie zalety, bo, tak jak mówię, nie znamy ich. Znamy tego wokalistę z teledysku, gdzie wygląda naprawdę mm, mm.
Mm, mm.
Śpiewa fantastycznie. Znamy tego aktora tylko z filmu, gdzie pokazano go jedynie z dobrej strony i to w najlepszych kadrach, najlepsze ujęcia, więc jest dla nas idealny. Ale w rzeczywistości gwarantuję Wam, że wcale tak nie jest. I jaki z tego morał? Jakie są moje rady? Słuchajcie, z jednej strony to są fajne wspomnienia, e, możecie doświadczyć e, dzięki temu naprawdę niesamowitych wrażeń, szczególnie jeżeli poznacie tą osobę, jeżeli jesteście na jej koncercie, e, jeżeli jesteście na jakimś meetingu, no to to jest fenomenalne wydarzenie, ale może też prowadzić do rozczarowań, że myśleliście, że ta osoba jest taka, a wcale taka nie jest. Możliwe, że w waszym towarzystwie jest jakiś bardzo fajny chłopak, który jest tobą zainteresowany, a ty przez to, że jesteś zaślepiona tą idealną osobą, nie widzisz go i coś ci ucieka pomiędzy palcami. W każdym razie, tak jak mówię, to jest normalne, warto marzyć i spełniać te marzenia, ale jeżeli to twoje zakochanie zamienia się w obsesję, nie możesz przestać o tym myśleć, jesteś non-stop smutna, popadasz może w depresję ze względu na to właśnie, że nie możesz być z tą osobą, nie możesz sobie poradzić z tym uczuciem, to wtedy wydaje mi się, że powinnaś się udać do psychologa, bo to już nie jest jakieś tam zauroczenie zwykłe, tylko to już się robi poważny problem. Więc słuchajcie, miejcie tych swoich sławnych crushów. Życzę Wam naprawdę, żebyście kiedyś ich spotkały, ale też polecam od czasu do czasu rozejrzeć się też wokół siebie. Być może jest ktoś równie atrakcyjny, tylko trzeba się dokładniej przyjrzeć. Jestem bardzo ciekawa, czy macie takiego crusha. Koniecznie dajcie w komentarzu znać, kto to jest i czy miałyście już jakieś fajne historie związane z tymi osobami, bo ja, tak jak Wam powiedziałam, miałam. Miałam, ale o tym opowiem Wam w innym filmie, który będzie związany z moim tatuażem. Dajcie również znać, jakie kolejne filmy chcielibyście zobaczyć na moim kanale i widzimy się już niedługo. Pa!
We only need the Of us together. I need only you in this crazy world. 'Cause we got love, love. I need only you here with me. We only need the two of us together. I need only you in this crazy world. 'Cause we got love, love. I need only you here with me.